Trzecie miejsce, 24 punkty, 8 zwycięstw, 3 porażki. Zadowolone z wyników?
Pewnie, że tak. Uważam, że tu każdy w tej lidze może wygrać z każdym. Jest bardzo wyrównana i przegraliśmy tak naprawdę nieznacznie z pierwszym i drugim miejscem, więc uważam, że na plus.
To były takie mecze właśnie stykowe, które chyba były do wygrania właśnie te nawet z liderem i z wiceliderem.
Z Górznem na pewno mecz był do wygrania, z Lechem Poznań również wyrównany. Z Loczkami Wyszków tak gdzieś nam nie wyszło, ale zawsze się zdarza jakiś ten błąd przy pracy i
Dużo bramek strzelonych, ale też trochę straconych. Jak to funkcjonowało, jeśli chodzi o defensywę?
w defensywie, no wiadomo, że nie zawsze wyjdzie to, co chcemy, żeby w obronie funkcjonowało jak najlepiej. No i
Troszeczkę się nie, inaczej, bo nawet wynik 5-3 z Loczkami to pokazywał, że dużo strzeliliście, ale też dużo straciłyście bramek.
tak, gdzieś tam z kontry zawsze nas tam zaskakiwały przeciwniczki, ale my tak próbujemy ofensywny futbol grać też i zawsze się zdarzy, że gdzieś tam z kontry nam strzelą bramkę, nie?
I to nawet widać po waszych wynikach, bo tak naprawdę 8 zwycięstw, 3 porażki, bezkompromisowo grałyście, żadnego remisu.
I, no, tak, wszystko albo nic.
Wszystko albo nic. Ale generalnie to na wiosnę możecie też powojować w tej lidze.
Możemy powalczyć. Tak jak już mówiłam, z każdym możemy wygrać i na pewno będziemy walczyć o jak najwyższe miejsce w tabeli.